Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Panowie i drogie Panie. Zgodnie z artykułem czterdziestym drugim ustęp pierwszy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora dieta parlamentarna <clears throat> przepraszam, to środki finansowe na pokrycie kosztów związanych z wydatkami poniesionymi w związku z wykonywaniem mandatu na terenie kraju w zryczałtowanej wysokości dwudziestu pięciu procent poselskiego uposażenia miesięcznego. Powyższej diety poselskiej nie należy zatem w żadnym wypadku utożsamiać <clears throat> przepraszam, z uposażeniem posła, o którym mowa w artykule dwudziestym piątym ustęp pierwszy wymi-, wyżej wymienionej ustawy. Uposażenie posła jest wynagrodzeniem posła za wykonywaną przez niego pracę na rzecz państwa i podlega opodatkowaniu na zasadach ogólnych, jak wszystkich pozostałych obywateli. No może z wyjątkiem rolników, którzy prowadzą działalność osobiście czy w formie spółek kapitałowych i nie podlegają podatkowo, podatkowi dochodowemu. Może w tym kierunku należy zastanowić się nad zmianami, które zarówno rząd P O i PiS nie wprowadziły, mimo wielu zapowiedzianych z ich strony, <clears throat> a to, a to te zmiany przyniosłyby realne wpływy do budżetu państwa i uszczelnienie systemu podatkowego. Zatem w rozumieniu przepisów prawa podatkowego dietę poselską należy utożsamiać z dietą otrzymywaną przez pracowników z tytułu podróży służbowej i wydatkami ponoszonymi przez niego, na przykład wydatki na konsumpcję, która także jest wolna od podatku dochodowego od osób fizycznych. Artykuł dwudziesty pierwszy ustęp pierwszy ustawy z dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o podatku dochodowym od osób fizycznych. Dieta więc nie jest uposażeniem czy czy wynagrodzeniem, a rekompensatą za poniesione wydatki. Biorąc pod uwagę powyższe stwierdzenie, należałoby albo całkowicie z ustawy usunąć pojęcie, pojęcie diety poselskiej i pozostawić tylko pojęcie uposażenia posła i senatora. Pozostaje jednak problem tak zwanych posłów niezawodowych, którzy oprócz uposażenia nie otrzymywaliby również diety poselskiej lub opodatkować również diety pracowników z tytułu, z tytułu pracowników służbowych, z tytułu przejazdów służbowych, co nie byłoby dobrym pomysłem z ekonomicznego, gospodarczego punktu widzenia zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. Jako Nowoczesna proponujemy zatem pozostawić powyższy zapis w ustawie o wykonywaniu mandatu posła i senatora bez zmian i dostosować zwolnienie w tej kwocie w artykule dwudziestym pierwszym ustęp pierwszy punkt pierwszy z ustawy z dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o podatku dochodowym od osób fizycznych. Obecnie jest, ta kwota wynosi dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy złote, a kwota zwolnienia P I T u dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych. W świetle przytoczonej argumentacji zmiany zaproponowane w ustawie zgłoszone przez Klub Parlamentarny Kukiz piętnaście mają tylko i wyłącznie populistyczny, medialny charakter i wynikają z nieznajomości prawideł funkcjonowania prawa podatkowego.
Panie pośle Kukiz, szanowni posłowie klubu poselskiego Kukiz piętnaście, jeśli chcecie dokonać zmian w przedmiotowym obszarze, bardzo was proszę w imieniu swoim, ale i całego klubu Nowoczesna, a być może także w imieniu całej Wysokiej Izby, abyście przedstawili kompleksowe rozwiązanie dla zmiany wysokości kwoty wolnej od podatku, a także, także ze wskazaniem jej źródeł finansowania i skutków, jakie będzie to rozwiązanie miało dla budżetu państwa. Wówczas jako Nowoczesna możemy o tym porozmawiać merytorycznie i profesjonalnie. W innym przypadku mogę traktować tą propozycję jako swoiście artystyczne przedsięwzięcie w państwa wykonaniu. Marne bardzo i daleko inne od twórczości, do jakiej przyzwyczaił nas przed laty Paweł Kukiz. Ale polski parlament nie powinien stracić czegokolwiek na skutek jej zaniechania w takim wydaniu, jak zaproponowany przez was projekt. Czego sobie i państwu gorąco życzę. A na koniec, parafrazując słowa waszego innego artysty, Piotrka Liroya, Kukiz, gniazdo zakłamania. Dziękuję bardzo.